Działa. Wywaliło mnie, jeszcze pół godziny mamy, także nie możemy nie oszczędzać. Trzeba ten czas wykorzystać. Dobrze. Także jeszcze chwilę posiedzimy. Ok, tutaj miałem patrzeć. Aha, tu fabryka. Można w fabryce coś budować, tak? Zobaczmy. Bo tu jest ten przycisk też taki za duży trochę. Bo powiększyłem go trochę, nie? I tutaj też trzeba to będzie zaraz naprawić. Mamy jeszcze pół godziny niecałe. Może i całe nawet. Special. A, tutaj jest SK. SM się aktywuje. Dobrze. To jest dobrze zrobione. Tutaj misje. Statystyki. Sklep. Bonusy. Współczynniki. Polityka. Statystyki, tak? Opcje. Aha, i tutaj kredyty, tak? Wchodzimy najpierw, trzeba, tutaj jest dobrze. W miarę dobrze. Te przyciski tutaj są, wyżej je dać, wyżej trochę. Trochę wyżej, może rzeczywiście o 25 pikseli. Zobaczmy, czy to da się zrobić. <laughs> No tak. Na gameplayu mówisz. Jest taka w miarę duża. Chociaż te telewizory czy coś, jak będą chcieli gdzieś podłączyć, to rzeczywiście przy konsolach może to mieć jakieś znaczenie. Tutaj znowu mi wywala, kurczę. Nie wiem, co tu się dzieje. Cały czas mi coś wywala. Dobra, zatrzymamy tutaj nagrywanie na dysku, bo mi dysk cały zawalony już jest i tak. Co tu miałem zrobić? A, wymiary, tak? Tylko tego przycisku podstawowego. Rysowanie, tak? Gdzie to było? Ta pozycja? Najechanie. Utwórz. Tu było chyba. Nie. A to w roomie trzeba ustawić, bo co ja tutaj czynię? Trzeba ustawić w pokoju po prostu. Room 3. Tworzenie postaci. Room 3. Jeszcze raz trzeba wejść. Dać trochę wyżej po prostu. Ustawić tutaj grida na jakiś normalny wymiar. 25 niech będzie.
To pytanie do kogo? Do mnie czy do tej osoby? Czy ja mam odpowiadać, bo nie wiem. Czary, dobra, czary są. Państwo, to czary jeszcze miałem tutaj zmienić. No gdzie ten pokój się włącza? Tutaj, aha, bo tutaj jest jakiś obiekt, trzeba, o, zrobić tak. A tu wyżej trzeba było wstawić. Tylko też tutaj wymiary są na 50 chyba, no oczywiście. 25 trzeba ustawić. Grida. 25. I dać trochę wyżej. No ciekawe, czy się uda to wprowadzić w dobre miejsce. Zobaczmy, jak to wygląda. No właśnie, chcemy jak najwięcej, czyli trzeba było się je napracować trochę. Opcje, dobra, wchodzimy tutaj. No, nie wiem, te przyciski są za duże. Za duże są tutaj. Tutaj może być. Ten jest dobry, ale tutaj są za duże, albo trzeba miejsce zrobić tym przyciskom większe, albo je po prostu stworzenie postaci, czyli to jest room trzeci. Room trzeci. Ktoś tam pewnie kupi, ale trudno powiedzieć. Z reklamą też jak ruszę. To zależy od wielu rzeczy. Czy gra będzie po prostu spełniała oczekiwania. Czy nie będzie błędów za dużo też, bo błędy mogą odstraszać, ale może się uda. Trzeba będzie testy zrobić. Na Steamie będzie gra. Gdzie jeszcze? Na moim kanale będzie gra. Na moich mediach społecznościowych, na blogu, wszędzie. No trochę będzie gdzieś tam, może do gazety nawet trafi. Taka jest też opcja, rozważam ją, żeby moje gry pokazać w gazecie lokalnej, żeby ktoś, może ktoś się zainteresuje. Jakiś artykuł sponsorowany czy coś, takie rzeczy. Taki marketing partyzancki trochę. Nie ma budżetu w każdym razie na wielkie kampanie. Dobra, czyli wchodzimy tutaj do room 3, dobrze mówię? Room 3. Tworzenie postaci. Tak, room 3. I tutaj może po prostu w room 3 ustawić skalowanie inne. Inne skalowanie po prostu. Rysowanie, tak, tutaj. I tutaj zrobić tak. If room równa się room 3, to robimy tak.
Skalowanie jest tutaj, czyli 0,5, 0,5. Powinno to działać, ale zobaczymy. Myślę, że gra jest oryginalna na pewno w dużym stopniu. Gra jest oryginalna i ma głęboką mechanikę. Ma też kilka takich funkcji, które mogą przyciągnąć graczy, jak tworzenie czarów czy tworzenie postaci. Można grać z kimś o zakłady, także też ma dużo takich cech, które mogą przyciągnąć, ale trudno powiedzieć. Jeszcze nie mam doświadczenia dużego na tyle, żeby... Na pewno kilka sztuk się sprzeda, to mogę być pewny, że kilka sztuk uda się sprzedać na początku, ale czy będzie to 100 sztuk, czy 50 ogólnie, całościowo, czy mniej, czy więcej może? Trudno powiedzieć. Trzeba było to rozważyć na papierze. Na papierze po prostu.